Hej, cześć, witajcie widzowie w najpotężniejszym odcinku z Pet Simulator X w ostatnim czasie, jeżeli o mnie chodzi, bo będę dzisiaj sprzedawał tego oto Titanica za mną. Miałem go dość długo, ale słuchajcie, czas go sprzedać, a to z tego powodu, że wszystkie Titaniki chodzą po dziesięć T gemów i mam zamiar zarobić te dziesięć T gemów tylko po to, żeby dostać taką oto deskę. Pozdrawiam każdego tutaj tańczącego widza, siemano, żeby zdobyć Diamond Hoverboard. Ona jest za Max Diamonds. Jak ma się takiego Titanica, widzowie, to aktualnie można ją zdobyć i kupimy sobie Titanic Nightmare Cata, czyli podmienimy sobie Titanica, bo one będą i tak już raczej zawsze tak drogie, z jednego powodu. Skrypty na kopalni diamentów, kopalnia diamentów mega oddaje, huge rosną. Mówiłem wam w odcinku, że Huge Hellrocka opłaca się kupować. Wiadomo, opłaca się. pięćdziesiąt pięć i cztery do sześćdziesięciu siedmiu i siedem. Jak nagrywałem, to było do sześćdziesięciu trzech chyba B maksymalnie. Także już po siedemdziesiąt zaraz będą chodzić. Także widzowie, szybko kupujcie huge i jajka, żeby mie- mieć jak po prostu jak najwięcej mm, gemów. I słuchajcie, na start wyślemy oczywiście Mm, prezenciki, tak, prezenciki, już, już na chwilę aż pomyślałem, co ja miałem wysłać? Tak, więc miałem wysłać Sailor, Sailor Sharki, mówiłem, że wam będę wysyłał pierwsza osóbka, wybrałem też drugą osobę, naprawdę sporo, sporo tych osób wybrałem, proszę bardzo, druga osóbka, dzisiaj lecimy na ostro, potężny odcinek widzowie i mamy jeszcze Fifiego, także pozdrawiam was serdecznie panowie, wygraliście elegancko Sailor Sharki, zawsze gdzieś tam sprzedacie, bo wszystko jest teraz drogie, moje jeden T gemów schowałem do banku, do tego schowałem jakieś tam swoje rzeczy i słuchajcie, lecimy na Pro Trading Plaza, nie będę przedłużał, czas zdobyć deskę za dziesięć trylionów, za dziesięć tegemów mamy deskę właśnie za maksymalną ilość diamentów, więc ja teraz postaram się sprzedać tego Titanica i pomyślałem, że sprzedam go może za takie dziewięć i pół, wiem, że mogę być stratny, ewentualnie za dziewięć siedem, ale chciałbym to dzisiaj sprzedać, nie siedzieć pięć lat i, i czekać, aż ktoś kupi za dziesięć T, no bo nie oszukujmy się, za dziesięć T oczywiście jest to maksymalna cena, jaką możemy dać w ogóle w P S X-ie, ale raczej za dziesięć T tego nikt ode mnie nie skubnie. Chociaż kto wie, zobaczcie, tu mamy huge capybara za dziesięć T, ale mega oferta, naprawdę, mega oferta totalnie. Zobaczmy, czy ktoś tutaj ma w ogóle takie gemy. Ktoś tutaj ma siedem T gemów, czekajcie, ktoś tutaj ma, ktoś tam będzie miał chyba, nie? osiem siedemset, a to kejojp, kojarzę, kojarzę od rowerka w sumie. <laughs> Mógłby kupić niby ode mnie. I czekajcie, czy jakbym mu wysłał trade'a, to czy on by zechciał kupić takiego Titanica, żeby później w sumie go oddać? W sumie można by takiego deala zrobić, jeżeli on ma tyle gemów, tylko że widzę, że ma disabled. No masakra, najgorzej. Zaraz kogoś znajdę, widzowie, sprzedamy Titanica, a później kupimy innego po prostu, bo mam gemy, żeby sobie nawet troszkę stracić na gemach, nieważne, chcę zrobić tą deskę, więc to jest naprawdę potężny odcinek, bo ta deska pokaże nasz prestiż dziesięć tegemów, to jest naprawdę dużo. Fajnie będzie mieć taką pamiątkę, póki ta inflacja szaleje, więc zróbmy to takim cwanym tutaj sposobem, jak już mówiłem. Idę szukać kupca. Dobra widzowie, jesteśmy po małej przerwie. Znalazłem idealnego kupca, Kejojpa, w ogóle znanego Kejojpa wśród każdego youtubera, myślę. Siemano.
<laughs> Siemka, siemka.
Tutaj, tutaj widzowie, tak, no.
Słuchaj, no tu masz takiego fajnego...
<laughs> Masz takiego fajnego Titanica, a ja właśnie szukałem takiego fajnego Titanica i się idealnie zgraliśmy.
No właśnie, wiesz co, ja szukałem takiej fajnej deski, ale nie takiej jak ta, bo ta to jest kupa, ale <laughs> chciałbym taką z diamentami. No i widzowie, wymyśliliśmy ogólnie, że tutaj Kejoipowi zrzucimy na trade'a, elegancką ofertę nam da za to. No i po prostu, wiecie, ja sobie ogarnę innego Titaniora, nie wiem, na przykład Nightmare Cata i będziemy mieli deskę, o, prosta sprawa. Także Kejojp, czyń tutaj eleganckie honory. Proszę, proszę dać ładnego trade'a.
No tak, słuchaj. No to ja ci oferuję osiem kropka siedem cztery T, o tak o ładnie.
Dam ci, o. osiem. No i super.
Ła- Myślę, że dużo gemików. No i mam jeszcze z pewnego filmu, który ukaże się za niedługo, mam troszeczkę huge'ów, więc troszeczkę przesmaczek, ale już niektórych nie ma. Dlatego ci tutaj wykładam oczywiście z podpisami Puzonika, więc oczywiście
E, no dobra, to jak, <laughs> jak z podpisami, to, to, to tym lepiej, nie? Mega, dobra, fajnie.
więcej, no.
Huge Hellroczki, o, Huge Hellroczki też się opłacają, to ja biorę.
Dokładnie. Dobra. No, teraz lecę do góry. Dobra, to co?
Wiesz, ja, ja myślę, ja myślę, stary, jakbyś dał samego Huge Hellrocka, to też bym chyba dał. <laughs> Ja no, jajcuję, ale ogólnie nie, te Hellrocki idą mega w górę, także dobra, no to co, to robimy dealka, ja ci daję jakiego i ogólnie ktoś mi pisał, nie wiem czy to prawda, ja tam się nie znam tam dokładnie, ale chłopy mi pisały i to kilka osób, że to jest niby jakieś alt konto tego L C L C, nie?
<laughs> O. No.
Tego youtubera, ale nie wiem czy to jest jakiś żart, czy nie, bo wiesz, że z alta niby odbierał.
Wiesz co? Możliwe, tylko że chyba oryginalny, nie wiem, czy to jest przez K tam napisane.
No właśnie, nie wiem, nie wiem czy on to dla jajców sobie sam tak napisał, ale być może, być może jego jakiś alt, nie wiem, nie znam się, ale tak pisali.
<laughs> Tak mi się wydaje, że tak nie do końca. Możliwe.
Więc yy, dobra, ciśniemy, dajemy ready i robimy grubego deala tutaj.
Uff.
Masz Titaniora, ty, po, ty, ty potrzebowałeś Titaniora, ja potrzebuję nowej deski, proste.
To co, widzowie, gotowi?
<laughs> Ja już sobie na nim polatałem.
<laughs> No to ja przez długi czas nie będę miał gemików. Ja niestety nie mam jeszcze, ale ch- chciałem wbić, no ale jak Titanior, ulala. No i G G.
Dobra. Nie, no ładnie, dobra. Dzięki ci bardzo. Elegancko widzę, że cię tutaj wydoiłem do końca. <laughs> Jeden B chłop ma. Nie no, bogacz.
<laughs> Nic nie mam.
No, ale...
No, dobra.
Dobra, to co, lecimy dalej, widzowie, i dziękujemy tutaj Kejoipowi.
Dziękuję bardzo.
Siemano.
Hejka, pa.
Dobra, widzowie, mamy to zrobione, w sensie prawie już mam dziesięć tegemów. Brakuje mi dosłownie chyba sześciu bilionów, więc ogarnijmy szybko sześć bilionów. Jak to, widzowie, zrobić? Jak to zrobić? Szybciutko. Nie no, wystawimy coś po prostu, co tutaj mam, tylko dlaczego ja nie mogę tego tutaj wziąć? Halo, halo, yy, nie, nie działa, a tutaj będzie działało? Ej, też nie działa. Ty, co jest? Ja nie działam, widzowie. Nie działam, normalnie nie działam. Chyba że... Aha, bo ja tutaj mam boffa. <laughs> Nieważne. Dobra, widzowie, robimy tak. Muszę skądś uzyskać sześć B. No to najprościej by było po prostu nawet sprzedać tego Huge Hellrocka, ale wydaje mi się, że zrobimy tak. Skoro deala mamy fajnego, mamy dużo huge, ogólnie Titanic sprzedany, ale tylko po to, żeby zdobyć deskę i później kupimy nowego Titaniora, widzowie. Naprawdę mega fajna sprawa, że tak można zrobić. Tego Nightfall Wolfa w sumie możemy sprzedać tak, wiecie, po cenie takiej o wiele mniejszej i dać ludziom troszkę zarobić. Nie wiem, też tak lubię takie coś robić.
Chestbreaker, dobra, zróbmy tego shiny, czekajcie, postawimy tego shiny za powiedzmy takie pięć B. Imo, bardzo dobra oferta, potężna nawet oferta bym powiedział. Tak samo tutaj dajmy za dwa B i to są naprawdę tanie oferty, bo ludzie wszystko zawyżają, ja dałem nawet poniżej y, rapu. Chyba że nikt nie kupi, to po prostu pójdę i sprzedam tego huge'a jednego i tyle. Ewentualnie zrobimy tak, że wrzucimy już tutaj, a nie, tam season gifty wrzucają, no to tak średnio, nikt tego nie kupił. E, Firefighter Dalmation, Dalmatyńczyk za jeden gem, elegancko. Pamiętam trollowanko jeden gem, to jest naprawdę też totalnie powalone. Tutaj mamy za dziesięć T Titanic Balloon Monkey i tego monkey też mógłbym mieć. W sumie wiecie, co mógłbym nawet zrobić? Ja mógłbym zrobić tak, że po prostu wszystkie te Titaniory bym sobie porobił do indeksu. Mógłbym kupować jednego za drugim i po prostu, wiecie, wszystkie mieć, chodzić raz z tym, raz z tym. Dobra, ktoś kupił, kup jeszcze to, stary. Dobra, nawet dam ci taniej, stary, patrz to, patrz to, patrz to. No mega oferta. Kupcie to tylko, jak chcę deskę, proszę. Za trzy B, no przecież to tylko głupi by nie kupił, naprawdę, to mi się mega nie opłaca. Dobra, mamy to, widzowie. Nie, nie mamy tego, brakuje nam pięćset M. Szybciutko, <laughs> brakuje nam pięćset M. Dobra, to Grinch Cata za, widzowie, dajmy osiemset M. Mega oferta. Patrzcie, jeden pięćdziesiąt osiem do jeden dziewięćdziesiąt trzy, super teamwork. Szybciutko, kupujcie. Dobra, dziękuję wam bardzo. No i lecimy. Mamy trylion, a dziewięć trylionów tutaj w saszecie. Zobaczcie, elegancko. Dobra, widzowie, udało się. Mamy dziesięć trylionów aktualnie, mamy dziesięć trylionów, więc w tym momencie zdobyliśmy dechę. Zobaczcie, nawet od razu mi ją założyli. Siemano, jestem teraz diamenciarzem. Witam was serdecznie jako diamenciarz. Fajna decha, zobaczcie, szybko jeździ, także pyszniutka. Mamy odblokowaną nową deskę za Max Diamonds i w tym momencie mam huge'iki, mam jeszcze, słuchajcie, dziesięć T. Mogę kupić jakiego tylko zechcę Titaniora tak naprawdę, więc tutaj no bezproblemowo możemy to ogarnąć, więc ja lecę sobie obczaić Titaniora, ale generalnie odcinek jest udany, widzowie, tak jak wam mówiłem, chciałem, w sensie zrobiłem to, co chciałem, więc jestem zadowolony, naprawdę teraz tymi Titanicami można tak ugrać. Jestem ciekaw, czy kiedyś podniosą ilość gemów w E Q, to wtedy pewnie Titaniory będą jeszcze droższe, więc jakiegoś koniecznie muszę kupić już teraz i na pewno muszę jakiegoś mieć, ale muszę pomyśleć, jakiego bym chciał, bo ewentualnie Lucky z powrotem, ale raczej nie, raczej bym wolał coś innego. Mam tutaj Luckiego na ramieniu, wiadomo. Też dziękuję każdemu, kto wysyła mi tutaj um, gifciki. Pozdrawiam serdecznie każdego z was. Wyślę peciszka, wyślę Danielek, za chwilę wyślę poza... A nie, bo nie będę miał miejsca, <laughs> więc tutaj po prostu wyślemy dla widza, tylko musiałbym zobaczyć Danielek i lecimy zero siedem. Dobra, mamy to. Wyślijmy peciszka dla Daniela, tak po prostu. Skoro prosi, to przy okazji na odcineczku wyślemy i wyślemy mu peciszka. Czekajcie, jakiego ja mu mogę wysłać peta? No mógłbym dać jakiegoś dobrego, na przykład takiego sto dwadzieścia osiem Q. Proszę cię bardzo, coś dla ciebie. I dostałem, no już nie mam dziesięć T, ale mamy deskę, udało się zebrać deskę elegancko, więc teraz lecimy kupić jakiegoś Titanica. Za niedługo odcinek z kupienia jakiegoś Titanica. Pochwalę wam się na pewno, jakiego kupiłem. Możecie napisać w komentarzu, jakiego wy byście kupili, jakiego polecacie mi kupić. Zostawcie łapę w górę, suba, jak chcecie więcej takich odcinków i do usłyszonka, siema.